Pierwsza bramka w Ekstraklasie. Gratulujemy.
No tak, bardzo się cieszę. Szkoda, że nie wygraliśmy tego meczu, bo mieliśmy parę sytuacji, po których powinna wpaść bramka. Jagiellonia też miała swoje sytuacje, także uważam, że 1-1 to sprawiedliwy rezultat.
Kolejny taki mecz, taki sam scenariusz. Najpierw wygrywamy, potem tracimy bramkę i remisujemy finalnie.
Nie wiem tak naprawdę, od czego to jest zależne, bo no ciężko mi w ogóle coś powiedzieć na ten temat, bo po prostu gramy nieźle, gdzieś tam staramy się kontrolować tą grę, a punkty znów uciekają i nie wiem, jaka jest przyczyna tego.
My musimy wykorzystywać swoje sytuacje i nauczyć się tego, że jak strzelamy jedną, to musimy dążyć do tego, żeby strzelić drugą i uspokoić to naszym rozegraniem się, po prostu żeby kontrolować ten mecz. No, tak samo mieliśmy z Zawiszą, z Zagłębiem, że to jest nasz mankament. Będziemy nad tym na pewno pracować, bo to jest któryś mecz z kolei.
Po tej kolejce jesteśmy jedną z trzech drużyn z najmniejszą liczbą przegranych. To cieszy?
No na pewno tak, chociaż tych punktów mogłoby być więcej, a mogłoby być mniej, także musimy być zadowoleni. Cel, który mieliśmy postawiony przed sezonem, czyli pierwsza ósemka, zrealizowaliśmy do grudnia i oby tak dalej i wszystko będzie ok.
Trzeba po prostu szanować każdy punkt, który się zdobędzie i powoli, malutkimi krokami dążyć po prostu do tego celu, który sobie osiągnęli, który sobie przed sezonem postanowiliśmy. A to jest ósemka i póki co jesteśmy cały czas w tej górnej części tabeli, więc nie przejmowałbym się tymi remisami, bo najważniejsze, że nie przegrywamy.